Witam Cię serdecznie, z tej strony Wojciech Wesołowski, podstawybiznesu.pl. Jak zwykle co tydzień chciałbym z Tobą omówić plan działania na ten tydzień. I witam Cię z mojego domowego centrum dowodzenia. Dzisiaj ranek, piję sobie kawę, więc postanowiłem Ci przekazać kilka ważnych informacji o wydarzeniach, które się wydarzą na naszej stronie. Przede wszystkim jest to konferencja, która się odbędzie się w środę o 20:30. Chciałbym Cię zmotywować, byś zaprosił parę osób przez swój link partnerski, który masz po prawej stronie na portalu po zalogowaniu. Link partnerski do webinaru, byś go zaprosił. Omówimy o nim, to jest taki webinar rekrutacyjny, gdzie omówimy pierwsze kroki, dlaczego system działa, pokażę dowody, dlaczego nasz system działa i pozwalam generować dochody. Kolejnymi takimi wydarzeniami są dwa artykuły, które się ukażą też w tym tygodniu. Już jutro we wtorek się ukaże Jacka Pastuszko artykuł Kreowanie własnego wizerunku w e-biznesie, taki artykuł. No i w czwartek się ukaże Pawła Grzecha Marketing sieciowy Pro, część pierwsza. Jak wszystko się zaczęło. Tak jest dokładnie podtytuł. I akurat ten artykuł będzie dla partnerów o charakterze propartnerskim, czyli też trzeba sobie zauważyć. Ja chciałem też Was serdecznie zaprosić 24 sierpnia organizuję w Zielonej Górze taki event, spotkanie, gdzie chcemy sobie porozmawiać o e-biznesie, o sposobach zarabiania na internecie. I jeszcze dziś się ukaże taki artykuł i taka zajawka. Oczywiście też będzie link pod tym materiałem do tego artykułu, gdzie więcej powiem, o co chodzi. Koszt uczestnictwa to jest fajna sala klimatyzowana na uczelni. Koszt uczestnictwa to będzie 27 zł, to jest po prostu po kosztach. Chciałem się z Wami spotkać, zintegrować się, byśmy mogli wspólnie sobie opracować strategię, byśmy mogli się porozmawiać, spotkać się na żywo, omówić jakby plan działania, pokazać Wam, w jaki sposób ja generuję dochód, w jaki sposób to działa i po prostu Was poznać bliżej. Więc też Was serdecznie zapraszam, jeśli ktoś będzie w stanie dojechać do Zielonej Góry i wziąć uczestnictwo w takim spotkaniu. Serdecznie zapraszam jeszcze raz. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!